15 łapek, jest w końcu! Cześć, strony Creeper Yt Game i witam was w odcinku, w którym, no już sami widzicie po miniaturce i po nazwie. I dołączamy się do tego challenge'u, ponieważ nagrali tacy ludzie jak na przykład Ifin Chef, Mr. Krycha, linki do tych filmów macie w opisie. Naprawdę fajne chłopacy mieli filmy. Jak się na przykład naje za 10 zł, my zrobimy ta 20 z Muminexem. I zapraszam was do oglądania. No więc poprzednim razem Kaktus zaczynał, czyli Muminex zmienił swoją nazwę, teraz jest jego nowa.
Tak.
To teraz może ja zacznę, żeby nie było, że zawsze tylko gość zaczyna. Muszę też ja raz. I muszę tutaj wziąć, więc mamy jeden Bismart, drugi Bismart i nie zmieści się w kadrze, ale trzeci Bismart.
Wziął chłop 3 bismarki. Patrz, zmieściło się.
Za 8, tak, za 18 zł, czyli można się czymś najeść.
Raz, dwa, trzy.
Teraz może zacznie Kaktus, ale za chwilkę, jak zrobię cięcie.
A więc tak, ja mam szejka, kolę tutaj sobie wziąłem osobno. Szklaneczkę oczywiście coli, prawilnie. No i Bismarta.
Nie jeden.
Także drugiego Bismarta wziąłem dwa Bismarty, tak jak Tak.
Czyli wzięliśmy razem 5 Bismartów. I widzimy się, jak już to wszystko przygotujemy, więc tutaj mamy kaktusa, tutaj mamy moje, ja mam trochę więcej, bo ja wziąłem 3, a kaktus 2.
Ja.
Wziąłem z cheeseburgerem, jeden ze stripsami, ja wziąłem 3 ze stripsami, bo uwielbiam stripsy, więc smacznego.
No, smacznego.
I teraz tak, bo nie wiemy jak z tym całym wiruskiem i jak będzie 20, od 20 do 25 łapek, to jakiś cudem pojedziemy do Subwaya i nie żartuję. 20-25 i to zrobimy, ale będziemy musieli gdzieś szukać, nie? Bo teraz galerie będą zamknięte od piątku, a wiem, że nie wiem, czy wam się uda wbić w 3 dni, 2 prawie, 25, chyba że jakimś cudem.
No.
I bardzo w was wierzę, uda nam się. Grupa Creeperka zawsze da radę.
Składam zażalenie na tego,
Czekoladowego pana.
na szejka, bo jest bardzo mały.
No, oszukali nas.
Myślałem, że to będzie chociaż 400 ml, a nie 30.
No.
Masakra.
Ale te frytki są dobre, nie?
Dobra, posmakujmy.
Spróbuj sobie. Tylko dodali dużo musztardy, więc minus jest.
No, to też jest drugi minus.
Jak oceniasz?
No, nawet git.
Średni. I proszę napisać, jaki jest wasz ulubiony fast food. Bo mój KFC. No i drugi Mac. Nie, ja jadłem tylko KFC Maca. Nigdy nie jadłem Subwaya, Northfisha. Bleh.
No.
Ja nigdy nie zjem Northfisha. Chyba że zostawicie. Wiem, że to będzie trudne. Zrobimy może kiedyś tam. Kiedyś. Bo ja nie lubię Northfisha. Ty też nie.
Ja też nie. Nienawidzę ryb.
Może zrobimy tak. Najpierw Mac, potem KFC, Subway, Chińszczyzna. Jest chińszczyzna.
No.
Subway, chińszczyzna i Northfish na końcu. Chyba że będzie Giuseppe, to może. Dobra.
Przypomniała mi się reklama Giuseppe.
To mi zawsze wyskakuje, więc znam na pamięć. Dają zawsze albo takie małe, albo takie duże prosto. Ja ugryzłem, bo musiałem zobaczyć, czy dobre dali. Są bardzo dobre. Tylko czemu to jest czerwone w środku? Nie widać tego na kamerze.
Widać fest.
No, masno to jest, masno nie. Chyba że to panierka, ale wątpię. Może panierka, może.
Przyprawy.
No cóż. Że bardzo dobre. Bardzo dobre.
Napiszcie w komentarzu, co wolicie, Maka czy KFC.
A, właśnie odpowiadam tobie, Wojtas, bo mówiłeś, napisałeś komentarz, że nam się nie uda wbić moją oglądalnością na 10 łapek. I co? Były 15, więc...
No to było niemiłe, serio.
Ale on trochę miał prawdy, bo mam mało teraz ten zasięg, więc... Ale mam nadzieję, że postaracie się.
No.
Nie, że się nie staracie, ale... Możecie zrobić trochę lepiej. Trochę. Mogą.
No.
U ciebie były większe. Miałeś więc mniej subów i... Bardzo dobra. Uwielbiam KFC. Co sądzisz?
Zależy. Zależy pod jakim względem.
Nie wiem.
Jeżeli ostrości, ja nienawidzę ostrego, tak jak każdy wie. I czuć ostre, szczególnie w cheeseburgerze.
Mhm.
I miałem ogórka w frytce. Fajnie.
Napiszcie w komentarzu, co najbardziej lubicie z KFC. Co byście sobie zamówili z KFC. Do 20 zł.
Ja szejki.
Do 20 zł, bo inaczej nie sprawdzę. Sprawdzę wszystkie.
Owa.
Znaczy, napiszcie tam i ja powiem wam, czy dobrze się zgadzacie z 20, czy jednak nie i powiem wam, ile zapłacilibyście za to. Kocham te KFC, kocham. Ale naprawdę, dzięki wam za 15 łapek w górę, naprawdę.
W komentarzach hashtag Creeper kocham KFC.
No co? Creeper kocha KFC, o.
No dobra. Muszę coś wstawić na Insta.
Ja też.
Bo już nie wstawiałem chyba od prawie 3 tygodni. Muszę coś się wrzucić. To jest... Kurczaki są najlepsze, moim zdaniem. I tanie, moim zdaniem.
No.
W ogóle powiem wam historię. Chcieliśmy zamówić przez tablet, nie? Taki jest tablet w KFC.
No. Okazało się, że płaci się kartą.
Nie.
Chyba 10 minut tam staliśmy i wybieraliśmy.
Dokładnie. No. Dziękuję, że pod takimi challenge'ami po prostu mnie oglądacie. Chyba w top 5 jest mój odcinek z Kaponga, jak pamiętam. W piątce. Chyba 11 jest pizza.
Boż.
Albo McDonald's. Coś w tym stylu. Spokojnie.
To nie.
Uwielbiam panierki. Nie tak.
A ja szejki.
Nie, ja nie lubię, jest po prostu głupie, że dają takie małe nuggetsa. Tutaj dają albo duże, średnie, albo małe. To jest po prostu też
Albo małe szejki. Szkoda, że nie ma napisane, ile to ma mililitrów. Szkoda, szkoda. No ale.
bardzo dobre. To jest takie dobre. Lepsze niż w Macu, bo w Macu są takie po prostu te, no, cienkie. Znaczy nie cienkie, tylko po prostu...
Co cienkie? Frytki?
Patrz, no patrz, frytki w KFC nie można takie.
No większe są, potężniejsze.
Też i
Można tak powiedzieć.
są bardziej giętkie, zobacz. A w frytkach w Macu tak nie ma.
Bardzo dobre. <clears throat> Kiedyś może sobie kubek z chipsów. Może zjem gdzieś na filmie. Jakbyście chcieli oczywiście.
Jak nie chcecie, to powiedzcie.
No. Dobre, nie są tak, aż tak dosolone.
No, w maku są mega strzelone.
O Boże, to jest dramat.
Co najbardziej lubisz z KFC?
Ja?
Mhm.
Stripsy. A ty?
Frytki.
No to wiem. Ty lubisz frytki.
No.
Kiedyś może zrobimy, kiedyś. Nie mówię, że w tym roku, ale kiedyś możemy zrobić, że za 10 zł tylko. To wtedy będzie mega challenge.
Mhm.
Nie, 10 zł?
Nie, w KFC nie.
Ale w smaku tak.
No, bo sam McRoyal kosztuje 11.
Za 6 nuggetsów 10 zł prawie.
No, drogo.
Szkoda, że jest taka cena za hamburgera niż kiedyś.
No, 4,90. Kiedyś było 3,90, teraz...
Nie, kiedyś było 3,70.
No, tam 20 groszy, duża różnica.
No.
Zależy dla kogo. Żałuję, że nie wziąłem dużego szejka.
Mhm. Nie starczyłoby chyba. Albo starczyło.
Starczyłoby.
Mhm. Zaczekajcie. Mogę twoje stripsy?
Tak.
Oczywiście, dzięki. Wsunę, bo są dobre stripsy, dzięki.
Smacznego.
Stripsy uwielbiam najbardziej. Może kiedyś zrobię film, że wsunę stripsy. To byłoby może ciekawe, żebym zjadł wszystkie.
20 stripsów. Zjadłbyś 20?
Możliwe. W jednej takim są dwa.
Ja bym nawet 10 nie zjadł.
Może by mi się udało.
Może. Wydaje mi się, żeby ci się udało.
No to jest super.
No. Wystarczyło mi.
Teraz sobie wezmę. Dam jednego stripsa, ale nieważne.
Okej.
<laughs> Co ja robię?
No to nieźle.
Saunę.
Masz problemy z kręgosłupem? Przyjdź do Creepera, on cię wymasuje.
Może kiedyś. Kiedyś to mogę zrobić.
Jak spama w domu, kurde.
Masaż za 5 zł. <laughs> Nie no, za mało chyba.
No. Dużo.
Zrobić taki masaż, że ci połamie 4 kości szyjne. Chyba że są 4 kości. O. Wziąłem sobie wodę. Nie dlatego, że jestem słaby i nie lubię ostrości. Nie, po prostu chciałem się napić, bo... Na raz.
Very good. No.
No tak, nie.
Suń go. Nie, tego. Tak o.
Dobra, dobra.
Na odwrót.
Nie otworzyłeś go jeszcze, dobra.
No nie.
Jak można szybko wyczyścić ketchup.
Gdybyście teraz widzieli moją minę.
Jest przepiękna.
Dzięki.
No, usunięta. Jeszcze wezmę twojego stripsa, albo nie. Widzimy się za chwilę. No więc dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, od 20 do 25 łapek i robimy Subwaya.
No. Ja będę zadowolona, bo ja uwielbiam Subwaya.
No. Ja nie jadłem nigdy w Subwayu, więc... A co jest tam dobre na przykład?
Kanapki. Tam sobie masz kustomizowane, sam sobie wybierasz.
Z czym? Mogę? To zrobię samą nie wiem, z czym zobaczę. Jest mięso?
Tak. No tam wszystko możesz sobie dodać.
Bekon. O, będzie pyszne.
No widzisz.
Ja uwielbiam, więc... No, więc trzymajcie się i cześć.
Bum.